Ukrainie.
Czasem na przekór różnym kłopotom walczysz od rana, gdy dzień jest nowy, a przecież łatwiej wszystkim istotom, kiedy już mają plan finansowy.
Dzień dobry wszystkim, dr Andrzej Fesnak, European Financial Consultant. Ponieważ pytają mnie czasami różne osoby, dlaczego występuję w takim stroju, to jest narodowa koszula ukraińska. Niektórzy mają te takie kotyliony niebiesko-żółte z tych wstążek narodowych. Moje wsparcie dla narodu ukraińskiego polega na tym, że ubieram się między innymi właśnie w ten narodowy strój i zaczynam od ich takiego zawołania Sława Ukrainie, czyli chwała dla Ukrainy. Kontynuujemy nasze zagadnienia związane z planem finansowym. <clears throat> Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co to jest plan ochrony życia w profesjonalnym planie finansów osobistych. Ale żeby to było zgodne z ideologią, ponieważ odcinki mają swoją wartość każdy osobną i żebyśmy mogli pracować od ogółu do szczegółu, no to zrobimy to dokładnie tak, jak należy. Czyli co to jest plan finansowy? Plan finansowy to dokument, który zawiera dane finansowe klienta, czyli generalnie chodzi o to, jakie pieniądze klient ma do dyspozycji, ile generuje, ile zarabia, jakie ma przychody. Wszystkie razem łącznie. Nieważne, czy z etatu, czy z biznesu, czy z jednego i z drugiego, czy z czegokolwiek. Ile pieniędzy ma do dyspozycji co miesiąc, ile pieniędzy ma do dyspozycji w roku. Następnie plan finansowy spisuje jego cele, <clears throat> czyli musi podać zamiary klienta, no bo jakieś cele finansowe chcemy osiągnąć i tu jest problem taki, że nie każdy jest świadom wartości finansowej celu. Jeżeli powiesz mi, że chcesz mieć dom nad morzem, no to mogę sobie wyobrazić, ile to kosztuje dzisiaj, albo uwzględniając inflację i wzrost wartości nieruchomości, ile to może kosztować za lat 10 czy 20. Ale jeżeli mi powiesz, że chcesz porządnie wychować dzieci, to jest twój cel, to ja będę cię tak długo męczyć, aż ty mi dookreślisz, co to znaczy. Musimy zdefiniować, co to znaczy porządnie wychować. I jak już wiemy, co porządnie wychowane dziecko wie, albo umie, albo potrafi, w co wierzy, jak się zachowuje, to się zastanowimy, jakie działania do tego mogą doprowadzić. Czy porządnie wychowane dziecko to jest takie, które zna 4 języki, to znaczy, że musi na 4 lektoraty chodzić, a to już wymaga pieniędzy. Czy porządnie wychowane dziecko to jest takie, które zjeździło przynajmniej wszystkie kraje wokół siebie, tu gdzie mieszka, albo większość, albo przynajmniej część Europy, albo objechało cały świat, a to oznacza, że trzeba mieć pieniądze na wyjazdy. Czy porządnie wychowane dziecko to takie, które ma prawo jazdy, to też kosztuje, czy może na przykład ma umieć obsługiwać komputery albo sprzęt wideo, albo coś innego. I wtedy można spisać te wartości finansowe, czyli mamy cele. <clears throat> Następnie zastanawiamy się nad konsekwencją istniejącego stylu życia w realizacji do celów.
Czyli ta relacja do celu jest tutaj podstawą. To, jak dzisiaj swoimi pieniędzmi obracasz i co robisz, albo pomoże ci ten cel zrealizować, albo utrudni. Chodzi o to, żeby pomogło. Na podstawie tego można zrobić rekomendacje, które poprawiają jakość życia i te rekomendacje będą się odnosiły do celów. No i oczywiście wszystko musi być zrobione legalnie <clears throat> i wszystko musi być zrobione taniej w stosunku do tych cen normalnych. Nie jest sztuką zrealizować cel za 100% wartości albo w kredycie za 120, 130, 140 albo nawet i 300% ceny, bo tak to mniej więcej wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. W związku z powyższym to są te główne założenia planu finansowego i dzisiaj mieliśmy porozmawiać o tej części, która jest związana z tym, co dotyczy tej ochrony życia. Plan finansowy składa się z różnych elementów. Punktem trzecim są elementy ochronne. Część pierwsza to są finansowe wskaźniki, niektóre już omówiłem, będę je nadal omawiał. Mamy elementy inwestycyjne i mamy elementy ochronne. I wśród tych elementów ochronnych, tutaj mamy przegląd wskaźników, wśród tych elementów ochronnych mamy na przykład coś takiego jak elementy ochrony życia, czyli na czym polega plan ochrony ubezpieczeniowej życia w profesjonalnym planie finansów osobistych. No bo taki element znaleźć się musi. Jak to w takim razie ugryźć i do czego to sprowadzić? Otóż tutaj <clears throat> musimy znowu sięgnąć do podstawy, czyli tej naszej definicji. Czym jest plan? Plan to jest dokument, który zawiera twoje dane finansowe, a zatem ta ochrona finansowa ma dotyczyć ciebie, ma dotyczyć twoich spraw, ma dotyczyć twoich możliwości, ma dotyczyć wszystkiego tego, co generujesz ty swoim życiem i swoimi pieniędzmi, czyli to ryzyko, o którym jest mowa, ma dotyczyć ciebie. A zatem, <clears throat> jak czasami przychodzą agenci ubezpieczeniowi i mówią, to niech pan sobie za 100 zł kupi jakąś polisę, czy tam za 200, czy za 300, no to tak usiłują sprzedać cokolwiek, bo uważają, że jak sprzedadzą coś za drogiego, no to <laughs> możesz się obrazić albo nie chcesz tyle pieniędzy wydawać i będzie zły, że agent cię naciąga na ubezpieczenie, które tak w zasadzie nic nie daje i nie jest potrzebne. No i rozumiem agentów ubezpieczeniowych, którzy chcą cokolwiek sprzedać, więc stosują metodę, niech będzie cokolwiek, bo zawsze cokolwiek jest lepsze niż nic. Ale jeżeli chcemy rzeczywiście podejść profesjonalnie do tego, no to pytanie jest takie, po co masz chronić swoje życie? No, <clears throat> jak umrzesz, świat będzie nadal istniał i nic się złego nie stanie, tak? No ale pytanie nie jest takie, co się z tobą dzieje po śmierci, czy wierzysz w jakieś tam sytuacje, w których możesz być nagrodzony w raju albo ukarany w piekle, albo będziesz reinkarnował i w kółko się pojawiał. Tylko pytanie jest takie, co jest z tymi, którzy byli z tobą związani i zostają. Ci, którzy byli związani i ci, którzy zostają. No i ci, którzy byli związani i zostają, mają określone problemy do rozwiązania, prawda? To jest ich kłopot.
Jeżeli teraz chcesz rzeczywiście ten kłopot w jakikolwiek sposób z góry ogarnąć, no to wtedy musisz się zastanowić, <clears throat> co w takim planie finansowym powinieneś zrobić, czyli co powinieneś umieścić, żeby ten plan finansowy funkcjonował dobrze. No to co możesz zrobić, co możesz umieścić, jak to możesz wziąć. No więc prawdopodobnie średnio statystycznie masz rodzinę. Jeżeli masz rodzinę, to możesz mieć nawet i dzieci na przykład, nie tylko partnera życiowego czy tam partnerkę życiową, ale jeżeli masz rodzinę, masz dzieci, no to pytanie jest takie, jak to w takim razie w tym planie finansowym ująć? No oczywiście pytanie jest takie, co te dzieci, co ta rodzina i co ci wszyscy, którzy zostają, mają po tym planie finansowym się spodziewać. No, generalnie <clears throat> pytanie, które zadają agenci ubezpieczeniowi, brzmi, czy macie długi, no to może w takim razie niech ten plan spłaci kredyt. I jest to jeden ze sposobów, czyli pierwsza metoda zabezpieczenia życia to jest taka, że masz cokolwiek. Niech wystarczy na pogrzeb i na 2-3 miesiące życia. No to jeżeli pogrzeb kosztuje ze wszystkim nagrobek, stypa, trumna i tak dalej, tam te 4000 od ZUS-u się dostaje. Jeżeli to kosztuje 10 tysięcy łącznie, nagrobek jakieś 3-4 tysiące, przyjęcie też tam ze 2, no to można powiedzieć, że 10 tysięcy wystarcza, no i potem jeszcze niech ci tam zostanie z 5 albo 8 tysięcy na następne 2 miesiące. No to takie zabezpieczenie życia na 25-30 tysięcy powinno wystarczyć. To zresztą często jest też tak, że zakłady pracy proponują różnego rodzaju tego typu rozwiązania, takie zbiorowe ubezpieczenia, dlatego w tej części, kiedy mówiłem o planach pracowniczych, powiedziałem, że należy się temu przyjrzeć i zastanowić, czy to nie poprawi naszej jakości życia, bo to są stosunkowo tanie nakłady, a wysokie korzyści. No to w takim razie w ten sposób patrząc, no to mamy jakby pierwszy pomysł. Można to zrobić kwotą powiedzmy tych tam 30-40 tysięcy złotych, która powinna doprowadzić do tego, że rodzina nie będzie miała jakichś większych wydatków z tym związanych, bo to, co wyda, to jej się zwróci. <clears throat> Drugi poziom myślenia to jest poziom taki. Jeżeli rzeczywiście masz rodzinę i na przykład mieszkanie na kredyt, załóżmy, że ono kosztuje 300 tysięcy złotych i jest jeszcze balans kredytu 200 tysięcy, bo część już zostało spłacone, czyli jest 200 tysięcy złotych do zapłacenia, no to twoje ubezpieczenie powinno przynajmniej uregulować taki kredyt. Czyli masz takie ubezpieczenie na 200 tysięcy złotych, w razie śmierci to ta kwota się pojawia i rodzina może spokojnie kredyt spłacić. Czyli mamy już dwa warianty. Pierwszy to jest jakiś tam minimalny, żeby wystarczyło na koszty pogrzebu i na miesiąc życia. Drugi taki, żeby pozbyć się długów. Trzeci jest kombinacją tych dwóch. Powinno wystarczyć i na jedno, i na drugie, czyli mamy spłatę kredytu, no i mamy jeszcze również problem związany z tym, że Jest jakieś tam 2-3 miesiące życia plus te koszty, które się pojawiły. Mamy te finanse i sprawa załatwiona. Czy to już jest wszystko? No oczywiście to nie jest wszystko, bo jest jeszcze problem prawny. Mianowicie najbardziej na twojej śmierci chce oczywiście skorzystać państwo, bo natychmiast wyciągnie fiskus rękę i powie: ok, część twojego majątku należy się nam. Oczywiście są tam takie kalendarzyki małżeńskie pod tytułem, która grupa i ta grupa jakby tej bliskości, czyli tego pokrewieństwa mówi, że taka kwota jest wolna, taka kwota jest wolna, to można, to nie można, tyle się da, tyle się nie da, tak się płaci, tak się nie płaci. Więc jak to wszystko uwzględnimy, no to wychodzi, ile należy zapłacić z tytułu przejścia w stan nieważkości, czyli ile rodzina będzie musiała za przejęcie twojej części majątkowej przejąć i zapłacić. No tak dla prostego przykładu, masz żonę na przykład, albo masz partnera życiowego, czyli masz męża i <clears throat> dwójkę dzieci. No to wasz majątek należy do was wspólnie, tak? Po śmierci jednego z małżonków druga połowa musi zostać podzielona na trzy części, no bo część dziedziczy żona, połowę, a z drugiej połówki po 1/4 dzieci. No i tutaj <laughs> pytanie znowu brzmi, czy mamy, jeżeli to jest jakiś większy majątek, czy mamy pieniądze, żeby zapłacić należne podatki. Czyli już mamy czwarty sposób właściwie określania sumy ubezpieczenia. Pierwsza, żeby koszty pogrzebu i jakiekolwiek tam pieniądze na miesiąc była. Druga, żeby spłacić kredyty. Trzecia, żeby spłacić jedno i drugie. I czwarta, żeby również zapłacić podatki, które będą wynikały z tego, że przestałeś funkcjonować. No to można by powiedzieć, ok, no 4 to już jest stosunkowo dużo, rzeczywiście trochę bardziej skomplikowane niż mi się wydało, agenci zawsze mówią o jakiejś jednej kwocie. Ale to jeszcze nie koniec, no bo pytanie jest takie. Jeżeli jesteś z kimś związany albo jesteś z kimś związana, no to ta osoba, oprócz tego, że jest twoim partnerem życiowym, oparciem w różnych sytuacjach, kimś, kogo lubisz i z kimś, z kim chcesz przyjemnie spędzać czas, jest również osobą, która ma wartość ekonomiczną. I może to zabrzmi w tej chwili okrutnie, ale doradca finansowy musi patrzeć na to niestety poprzez finanse. Twoja żona jest warta tyle, ile zarabia. Twój mąż jest wart tyle, ile zarabia. No, oczywiście kiedyś, kiedy pracowałem w Niemczech, były takie dyskusje, jaka jest wartość żony. No i ta wartość żony była wyceniana na mniej więcej 600-700 tysięcy wtedy marek zachodnio-niemieckich. A i dlaczego tak? No bo jak zrobiono sumę wszystkich wydatków związanych z wartościami, które partnerka życiowa wnosi w życiu, no to takie kwoty wyszły. No bo gdybyś teraz tak, zostając z dwójką dzieci, musiał zatrudnić na przykład korepetytorkę, żeby sprawdzała, czy odrobione lekcje, czy dzieci się nauczyły. Korepetytorkę do języka. <clears throat> Później kogoś, kto będzie gotował.
Kogoś, kto będzie prał, kogoś, kto będzie sprzątał, kogoś, kto się będzie opiekował na przykład zwierzętami, kogoś, kto będzie dzieci woził tam na jakieś dodatkowe zajęcia. Więc taka suma poszczególnych osób spowodowała, że Niemcy wyliczyli, że jest jakieś tam 6 czy 8 kobiet, które musiałyby różne czynności wykonywać, każdej należałoby zapłacić i ta suma tych opłat dawała kwotę rzędu 2-3 tysięcy marek w zależności tam od stylu życia. Mówimy tutaj o tylko tych takich domowych świadczeniach, działaniach, które mogą zastąpić inne osoby. W to nie były brane żadne usługi seksualne ani tego typu rzeczy, bo przecież zawsze relacja z dwojgiem ludzi jest również intymna. Tego w ogóle nie było. Czyli pranie, sprzątanie, gotowanie, robienie zakupów, opieka nad dziećmi, wychodzenie ze zwierzętami, odrabianie lekcji, dowożenie dzieci, przywożenie i tak dalej. Te wszystkie rzeczy. Do tego wymaganych byłoby około 6 do 8 osób, które jeżeli by się zsumowało ich zarobki, ich pensje, dałyby kwotę rzędu tam 3000 marek, no to przy tam jakiejś 5% stopie zwrotu należałoby mieć 600 tysięcy marek, które byłyby w banku, bo one by dawały mniej więcej miesięcznie taką rentę kapitałową. Można to łatwo sobie wyliczyć i zaraz to będziemy robili na kolejnym przykładzie. 3000 to jest 360, to jest 36 tysięcy w ciągu roku, 3 razy 12, 36 tysięcy w ciągu roku jako 10% odsetek od jakiejś kwoty, to znaczy, że muszę mieć 360 tysięcy. Jeżeli miałbym mieć tylko 5% stopy zwrotu w ciągu roku, to muszę mieć 720. Deponuję 720 tysięcy złotych, tych marek wtedy w jakimś tam banku albo w jakiejś instytucji finansowej. Co miesiąc jest 3000, opłacam te wszystkie osoby i jakoś to funkcjonuje. Czyli dochodzimy do wniosku, że rola partnera życiowego jest bardzo złożona, ale jest również pewnego rodzaju silnikiem ekonomicznym. No i teraz pytanie brzmi, czy z tego powodu, że los pokarał rodzinę, bo jednej osoby brakuje, to ta rodzina ma mieć jeszcze gorzej z tego powodu, że brakuje tych przepływów, czy nie? Jeżeli chcesz pomyśleć w taki sposób, że chcesz to zabezpieczyć, no to sposób myślenia jest następujący. Powinieneś wziąć swoje dochody. Załóżmy, że to jest 5 tysięcy miesięcznie. No to rocznie będzie to 60 tysięcy złotych. Czyli rodzina musiałaby mieć rentę kapitałową wartości 5 tysięcy złotych miesięcznie albo 60 tysięcy złotych. Pytanie, czy to ma być renta kapitałowa okresowa czy stała. <laughs> Przyjmijmy na razie wariant stały. No to oznaczałoby, że jeżeli masz na przykład 300 tysięcy złotych, przepraszam, jeżeli masz na przykład 600 tysięcy złotych na 10%, no to w ciągu roku te 600 tysięcy daje ci 60 tysięcy odsetek, czyli możesz sobie wziąć te 5 tysięcy miesięcznie i masz z czego żyć. Ale jeżeli nie masz takiego produktu, który ci daje 10% w skali roku, no to żeby mieć 5 tysięcy miesięcznie, czyli 60 tysięcy rocznie, to musisz mieć 1 200 000, bo wtedy 1 200 000 razy 5% To jest 60 tysięcy rocznie, co daje ci właśnie te pieniądze, które są ci potrzebne. Czyli mamy już kolejny sposób budowania jakby tego zabezpieczenia życia jako elementu profesjonalnego planu finansowego. I teraz musisz się zastanowić, który z tych wariantów jest ci potrzebny. Czy chcesz tylko, żeby rodzina miała na pogrzeb, czy chcesz tylko, żeby spłaciła kredyt, czy chcesz jedno i drugie, czy chcesz, żeby mogła mieć twoje przychody, albo może twoje przychody plus spłaty tych wszystkich kredytów. Generalnie, jeżeli by miała twoje przychody, to już i tak wystarcza na spłatę kredytów, bo przecież ty te przychody generowałeś albo ty te przychody generowałaś i z tego raty kredytów płacone były. A więc wszystko zostaje po staremu, podatki zostaną zapłacone, ty generujesz tą polisą życiową, którą miałeś, taką sumę pieniędzy, że partner albo partnerka, która została, ma z czego żyć i funkcjonować tak, jak funkcjonowała. A więc jak widzimy, tych sposobów myślenia o zabezpieczaniu życia jest więcej niż jeden. I one się właśnie w tej palecie od tego minimum do tego optymalnego maksimum jakoś tam powinny znaleźć. I teraz najczęściej jest tak, że agenci ubezpieczeniowi, nawet oni nie wiedzą, że to tak należy robić. Będą dążyli do tego, żebyś miał cokolwiek, czyli raczej będą mieli tendencję do <laughs> obniżania ceny, no bo jak się okaże, że masz dużo płacić, no to będzie pytanie czemu i tak dalej. I tutaj wchodzi kolejne pole zagadnień, w jaki sposób to należy zrobić, bo problem już sobie wyjaśniliśmy. W razie śmierci jednego z partnerów życiowych powstaje problem finansowy i ten problem finansowy można rozwiązywać na różne sposoby. Jest kilka metod rozwiązywania, one się różnią tylko i wyłącznie wielkościami kwoty, która będzie do dyspozycji tym, którzy zostali. Tak? No ale teraz w jaki sposób? Istnieją produkty ubezpieczeniowe i co te produkty ubezpieczeniowe dają? Otóż one mają różne konstrukcje. Są takie, które działają tak jak OC samochodu, które mówią o tym, że jeżeli coś się wydarzyło, no to jakąś kwotę tam wypłacamy, a jeżeli się nic nie wydarzyło, no to jeżeli nie miałeś żadnego wypadku z własnej winy przez ostatnie 5 lat albo 10, to jak to mówią Rosjanie, za bezdurno, czyli za nic płaciłeś, bo przez 10 lat ponosiłeś opłaty OC, które są obligatoryjne, więc musisz je ponosić, ale nic z tego nie było, prawda? Żadnych korzyści z tego nie miałeś. Ale jeżeli spowodowałeś jakąś stłuczkę, no to wtedy towarzystwo ubezpieczeniowe koszty naprawy drugiego samochodu natychmiast zwraca. Czyli wtedy okazuje się, że opłata tam kilkaset złotych albo nawet 2-3 tysiące w ciągu roku jest opłacalna, bo stłuczka, którą generujesz, ma zawsze większą wartość. I są właśnie takie polisy na życie, które w ten sposób działają. Jeżeli się nic nie zdarzy, to płacisz. Jeżeli się zdarzy, no to wtedy ta polisa wypłaca. Pytanie jest jeszcze takie, w jaki sposób się zdarzy. Bo ty możesz umrzeć dlatego, że dostałeś zawał serca. Możesz, możesz.
Takie polisy są, które uwzględniają tak zwaną śmierć naturalną. Możesz umrzeć dlatego, że ci na przykład spadła cegła na głowę, kiedy przechodziłeś przed rusztowaniem. Albo się rusztowanie zawaliło, albo drzewo się zawaliło, przygniotło, zabiło. No to to jest tak zwany nieszczęśliwy wypadek. To jest jakby drugi rodzaj zabezpieczenia. Trzeci jest jeszcze taki, że może to być tak zwany wypadek komunikacyjny i niektóre towarzystwa ubezpieczeniowe dla wypadków komunikacyjnych przewidują jeszcze dodatkowe, większe kwoty. A więc na pewno są różne sposoby rozwiązywania tego problemu i co istotne, w tej linii czasu od teraz do tam 80 roku życia, 85, ty musisz mieć konstelację polis, czyli jedna cię zabezpiecza w jednym odcinku, druga w drugim, trzecia w trzecim. No jak na przykład spłacisz kredyt, to ta kwota wypłaty kredytu już nie jest potrzebna, czyli może być taka polisa, która w tym czasie, kiedy są te największe zobowiązania związane z ubezpieczeniem życia, bo ten kredyt jest, powinny działać, żeby cały kredyt spłacić. No, ten nasz rynek ubezpieczeń w ciągu ostatnich 20 lat się dobrze rozwinął, ale i tak jeszcze brakuje kilku produktów. Otóż na przykład są takie produkty, które mają malejącą sumę ubezpieczenia i one się idealnie nadają do kredytu. Maleje kredyt, maleje twoja suma ubezpieczenia, maleje składka albo przynajmniej część ochronna. Możesz też mieć takie polisy, które dają ci szansę odzyskania kapitału wpłaconego. Czyli będzie to forma nie tylko ochrony życia, ale kapitałowej ochrony życia. To, co wpłacasz, dzieli się na dwie części, na twoją ochronę i na reinwestycje. No te inwestycje mają tam jakieś stopy zwrotu, ta techniczna jest między 3 a 5%, ale per saldo może być tak, że po 30 latach to, co wpłaciłeś i nawet drugie tyle, możesz odzyskać jako wypłatę takiej właśnie sumy ubezpieczenia. Co istotne i bardzo ważne, wypłata sumy ubezpieczenia jest wolna od podatków. Czyli to nie jest wzbogacanie się. Cały świat taki, no, ten bardziej cywilizowany działa w ten sposób, że jeżeli się ma tak zwane świadczenie z ubezpieczenia, to to świadczenie z ubezpieczenia jest wolne od podatku. Czyli rodzina dostaje te pieniądze i nie musi płacić podatku. Kolejnym elementem komplikującym zagadnienie jest to, że życie może zabezpieczać przy pomocy dwóch rodzajów polis. Są polisy na życie i polisy majątkowe. W polisach majątkowych jest to opcja. Przy polisie na przykład ochrony zdrowia może być dodatkowa opcja ochrony w sprawie utraty życia czy z powodu utraty życia. W polisie dotyczącej utraty życia może być dodatkowa opcja chroniąca zdrowie. Więcej na ten temat będę mówił, kiedy będę omawiał w ogóle plany ochrony zdrowia, ale generalnie te dwa rodzaje polis wynikają z tego, że to ryzyko, które jest podstawowe, jest traktowane na dwa sposoby.
Otóż to, że ty umrzesz, to jest na 100% pewne. Pytanie tylko kiedy i w jaki sposób. To, że ja umrę, jest też na 100% pewne. Pytanie kiedy i w jaki sposób. Dlatego polisy na życie opierają się na trochę innych statystykach niż polisy majątkowe. Polisa majątkowa mówi o tym, że możesz na przykład złamać nogę, ale nie musisz. Natomiast polisa na życie mówi, że na pewno umrzesz i teraz trzeba policzyć, ile masz dzisiaj lat, jakie masz parametry zdrowotne, jaki masz styl życia i co z tego wynika dla danych statystycznych. Więc jeżeli się okazuje, że dla danych statystycznych z tego wynika, że będziesz mógł żyć 75 lat, no to znaczy, że teraz trzeba popatrzeć, ile 75-latków umiera. Na tej podstawie oblicza się promil, według tego promila oblicza się stawki ubezpieczeniowe, do tego dodaje za obsługę towarzystwa ubezpieczeniowego, stopę techniczną, zysk, później reasekurację i to wszystko razem powoduje, że składka jest taka, a nie inna. Agent ubezpieczeniowy na ogół doskonale się na tym zna i powinien ci wytłumaczyć, ale agent ubezpieczeniowy nie zawsze wie, jaką konstelację polis może zrobić, ma do dyspozycji to, co ma, więc będzie sprzedawał to, co ma, żebyś ty mógł chronić się tak, jak możesz optymalnie. Wnioski z dzisiejszego spotkania są takie. Chronić życie należy, bo to jest jedyny silnik, który powoduje, że będziesz się bogacić i możesz realizować swoje cele. Chronić życie należy dlatego, że pozostawiasz zawsze wokół siebie ludzi, którzy są z tobą związani i oni potrzebują ciebie, twoich finansów, również twojej obecności. Jak już ciebie nie ma, to przynajmniej możesz ich pomóc finansowo. Możesz ich wspomóc tak, że nie będą płacić podatku po twojej śmierci albo będą mieli środki na życie. Ta ochrona nie może być zrobiona jednym produktem ubezpieczeniowym, bo potrzebujesz konstelacji produktów ubezpieczeniowych ze względu na to, że twoja sytuacja się zmienia. To ryzyko, kiedy masz rodzinę i dzieci na wychowaniu, i jeszcze kredyty jest największe, potem ono maleje, potem jest jeszcze mniejsze i tak dalej. W związku z powyższym potrzebujesz kilku, trzech, czterech, może pięciu produktów ubezpieczeniowych. I problem polega na tym, że agenci ubezpieczeniowi specjalizują się w jakimś jednym czy dwóch produktach, które sprzedają. Takie mają zresztą <laughs> przykazy ze strony Towarzystwa Ubezpieczeniowego, że te produkty sprzedawać należy i to będą ci proponować. A ty potrzebujesz nie tyle kupić sobie produkt, co chronić w sposób perfekcyjny wszystkie swoje sprawy. Dlatego potrzebujesz doradcy finansowego, który ci pomoże to zrobić. W opisie do filmu jest informacja, gdzie możesz zapisać się na konsultację z doradcą finansowym, który pomoże ci ten problem rozwiązać. I żeby było jasne, doradca finansowy nie musi ci sprzedawać żadnego produktu. On zrobi ci plan i albo będziesz go realizować z doradcą finansowym, albo z kimkolwiek innym, ale będziesz wiedzieć, w jaki sposób należy to zrobić tak, żeby wszystkie aspekty były zabezpieczone. Doradca finansowy pokaże ci również różnicę między rentą kapitałową stałą, a rentą okresową. Okresowa będzie trochę tańsza, stała daje również pieniądze, które można przekazać w następne pokolenie, czyli dzieci albo wnuki, albo jeszcze dalej, kogo tam uzna za stosownego, bo tak jak powiedziałem, osoba, która jest uposażona, nie płaci podatku z tego tytułu, że jest ubezpieczona.
A zatem pamiętajmy, chronić życie należy, trzeba to robić konstelacją produktów ubezpieczeniowych. Agenci ubezpieczeniowi nie zawsze to potrafią, robią to doradcy finansowi. Jeśli chcesz wiedzieć jak, w opisie do filmu masz informację, zapisz się na konsultację do Marianny Garus, ona ci chętnie wytłumaczy i będziesz wiedzieć, jak to zrobić. A ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie i puszczam jeszcze raz nasz filmik o planie finansowym, żeby każdy wiedział, co to jest.
Czasem na przekór różnym kłopotom walczysz od rana, gdy dzień jest nowy, a przecież łatwiej wszystkim istotom, kiedy już mają plan finansowy.
Bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam, zapraszam na kolejne spotkania. Dr Andrzej Fesnak. Cześć.